Witam na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić szybki obiad. Warzywka z kurczakiem i z ryżem. Zapraszam do oglądania. Będziemy dzisiaj robić pierś z marchewką i z ryżem. Tak szybki taki obiad, który mam już przygotowany, rosołek. Teraz my zaczniemy z pierśniczka. Pokroimy sobie na takie paseczki. Już mam wyczyszczony pierśnik i bierzemy takie paseczki, pokroimy. Pierśniczka mam około czterysta gram. Jest bardzo szybki obiad, który bardzo lubią dzieci. Można robić sobie też właśnie do pracy, do boksu. I bardzo szybko się robi. Zresztą robię za ciebie to piekarnik, tylko trzeba przygotować. Teraz my właśnie pokroiliśmy. Dodamy przyprawy do pierśniczka. Ryżu mam czterysta gram. Wrzucamy tutaj pierśnik. Dodajemy troszeczkę oleju. I dodamy wszystkie przyprawy. Tutaj mam tak, czerwona papryka, e, prowansalskie, czosnek. Wymieszamy to wszystko. W opisie będzie dokładnie jaki i ile przypraw. Dobrze wymieszać, żeby postało z piętnaście minut. A my sobie przygotujemy dalej. Proszę włączyć teraz piekarnik na dwieście stopni i będziemy piekli godzinę czasu nasze danie. Marchewkę mam e, kupione, zamrożone. Można zrobić świeżymi. A ja mam takie właśnie malutkie, ładne marcheweczki. Pierśnik nam zamarynowany. Teraz my bierzemy żaroodporne naczynia. Weźmiemy. Wsypujemy wszystko, żeby było prosto. Teraz na to my wsypujemy rosołek. To jest właśnie, dlatego dzbanuszka dałam, żeby było siedemset miligramów rosołku. Wlewamy. Dobrze wymieszamy rosół z ryżem. Na to my będziemy rzucać, jeszcze chciałam koperek właśnie. Kopereczku pokroimy. Dodamy takie zieleninki.
I posypujemy koperkiem. Teraz bierzemy nasze mięsko i rzucamy mięsko, rozrzucamy po całym ryżu, żeby nam ładnie się upiekło. Jest naprawdę proste i rewelacyjne danie. Często właśnie robię takie też na imprezę, podaję. I z góry wrzucamy marchewkę. Wstawiamy do piekarnika na godzinę czasu, góra i dół, bez termobiegu. I na koniec jeszcze my posolimy troszeczkę marchewkę. Za dużo nie trzeba solić, bo jest rosół solony, ale marcheweczkę damy sól i pieprz. I polejemy leciutko olejem. I do piekarnika na godzinę czasu. I po godzinie czasu już jest gotowe nasze danie. Proszę zobaczyć. Jak Ci się podobały moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.